Cześć, Urgot z tej strony. Przyszła do mnie ostatnio pewna paczuszka ze Szwecji. W tej oto paczuszce znajdowały się dwie fajne rzeczy. Była to myszka firmy XTRFY i klawiatura firmy XTRFY. Jest spore prawdopodobieństwo, że nie słyszeliście o tej firmie, jako że to jest firma raz, że to jest firma szwedzka, a dwa, że jest to firma raczej celująca w rynek bardziej esportowy, bardziej jakby wysokopółkowy. Nie jest to jakby najwyższa z najwyższych półek, ale jest to wysoka półka. Pierwszy, może zaczniemy od klawiatury. Jej design jest raczej prosty. Jest też wersja występująca bez numpada, jeśli macie mało miejsca na biurku. I jest ona, no nie chcę mówić ciężka, ale trochę waży. Jak ktoś nie korzysta z jakiejś większej podkładki na cały biurko, to jest bardzo spoko sprawa, żeby ta klawiatura po prostu nie jeździła. Pod spodem oczywiście znajdują się też gumowe podkładki, które temu zapobiegają, ale no niestety lżejsze klawiatury miały to do siebie, że po prostu sobie... Lżejsze klawiatury miały to do siebie, że pomimo tych podkładek gumowych pod spodem potrafiły latać po biurku. Tutaj nie ma tego problemu. Jest to też klawiatura mechaniczna, a pomimo tego jej przyciski nie są aż takie głośne, jak mogłyby być. Jest cały czas ten fajny feel klawiatury mechanicznej, ale nie ma jakby tego potężnego dźwięku, który po prostu często na powiedzmy streamach, czy jak się z kimś gada, może dość znacząco przeszkadzać. Plusem jeszcze dość fajnym jest właśnie oświetlenie. Ono występuje tak jak i na myszce, tak jak na klawiaturze. Przytrzymując jeden przycisk i wciskając drugi, możemy sobie bez problemu dostosować czy to rodzaj podświetlenia, czy to kolor, czy jasność. Nie trzeba kombinować nigdzie, pobierając jakieś dodatkowe oprogramowania, tylko wszystko mamy wbudowane w klawiaturę, dwa przyciski, bang, możemy zmienić od razu sobie wygląd myszka. Jak widzicie, ona ma taką śmieszną obudowę, ma masę dziurek. Dla niektórych może to być taka czerwona flaga, że to będzie problem, że się zaleje tę myszkę i tak dalej. Ona jest wodoodporna w środku, więc jeśli ją zalejecie, to się nic jej nie stanie kompletnie. A dlaczego jest tak podziurawiona? Dlatego, że ona jest tak lekka, tak nieironicznie, to jest jedna z lżejszych myszek, jakie korzystałem, po prostu nie czujesz, jak suniesz. No, nie pozostaje mi nic innego w sumie, jak was zachęcić do wskoczenia na stronę XTRFY i sprawdzenia sobie jakiegoś sprzętu. Ja no, mogę jedynie co to ciepło polecić, jako też mam słabość do produktów szwedzkich, bo to są dobrej jakości rzeczy, a te są wyjątkowo spoko. Także zapraszam do przejęcia strony i na odcinek. Hej. Dobra, to słuchajcie, zasady tak są dość złożone. Osoba, która zbierze najwięcej killi, wygrywa Mystery Skina. Elo, startujemy.
Jakbyś mógł jeszcze powtórzyć, bo nie jestem pewien, czy zrozumiałem.
Osoba, która ma najmniej killi, wygrywa skina. Mystery.
Najmniej?
Najmniej?
<laughs> Najwięcej.
Najmniej?
To jeszcze raz musisz wytłumaczyć w takim razie.
<coughs> Osoba, której ilość killi jest najbliższa średniej arytmetycznej wszystkich killi w drużynie, wygrywa Mystery Skina.
Podnoszę rękę.
Dobra,
Ten to i on instant.
I cyk! Instalokione. Już wiemy, kto nie wygra. Problem jest taki, że do tego nie nadaje się za bardzo Yuumi. <laughs>
No i w tym momencie Adrian przegrał challenge.
I Alkowa też nie pomoże, więc moje dwie karty pułapki tutaj już nie zadziałają. A jako że do 3 razy sztuka, to
Zaskocz nas.
jebać betoniary.
Piknij Yasuo.
Dobra. Zabieranie killi. Zabieranie killi. Zabieranie killi. Zabieranie killi.
Mam pewien pomysł, co możesz piknąć. Ej, to może inwajdzik, co? Co wy na to?
No musi być.
Kurde, ale to...
Mamy dwóch dżunglerów?
Mhm. Jak najbardziej.
Słuchaj, są rzeczy, których nie planowałem. Na przykład właśnie to. Na przykład również to. Ale z drugiej strony to będzie pasowało na zabieranie killi, więc spoko.
O, cholipka, mają nas.
Jeśli się uda. Dobra, nie widzieli, nie widzieli, nie widzieli.
Nie widzieli, nie ma...
10 golda na start.
Nie widzieli, nie wiedzą. Tutaj na pewno nie ma pacynki. Mówiłem.
Dobra.
Vel'Koz za darmo.
Ej, tu jest ten kutas.
Co capnął?
No chłop insta flasha idzie.
Łapu capu.
Ej, tu, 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 tu.
<laughs>
Odwrót!
Ja tylko szykuję z Flash i Q, w razie czego. O, o, o.
Ej, czekajcie chwilę, bo ja jestem za daleko, żeby zabrać killa.
O nie, czekaj, nie, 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 nie.
No ale to łapcie coś i...
Co? On by cię nie zgrabował ani.
Myślicie, że się cofną? To. To loto.
Jest!
Kurde.
Flash Q, Easy Steal, nara frajerzy. Pulniecie? O nie!
Flash Q.
Mam ci pomagać?
Adrian, idź sobie!
Bartek, bo jest sprawa.
<laughs> Bartek by stał.
To nie jest taka dżungla jak Nexus. O, gra mi się przycięła na chwilę.
Ale tu będzie walka.
Więc to... O kurde, nie spodziewałem się tego Q.
To nie jest taka dżungla, jakbyś chciał.
Klasa.
No właśnie,
Ej, ja się boję...
A biorąc pod uwagę, że mam 0, to <laughs> co dobrze.
ten Z. Nie, on dalej ma W.
Ja się troszkę boję, że przez to, że właśnie tak głupio będziemy ganiać za killami, ostatecznie przejebiemy bardzo ten mecz i tak maksymalna ilość killi to będzie jakieś kurwa 2.
Dokładnie.
O!
To jest bardzo możliwe.
Ej, nie.
Nie!
Czy wiesz co? Nie, to się potem trochę rozpędzi.
Puść, puść, puść! O Jezus, jaka to tarcza!
Chyba że zupełnie...
Come on, come on, come on, come on!
Jest! Jest!
Ja pierdzielę.
No, no, no.
Kurde. To był najbardziej last hit, jaki tylko mogłem wykonać.
Kurde!
Jest!
No co mi typek zabiera?
No, odstajemy na razie.
Trzeba go powstrzymać. Ale póki co chodźmy razem na Drake'a. Tak, taki... O, dobra.
O, fuck! Tu jest. O, faktycznie tam, kurde.
Tu jest trapka. Nie, już nie
Dobra,
Ale tam jest
ma trapki.
to wy go zabijacie, a ja go dobijam.
tego.
No chyba nie. Rzuciłbym smite'a, żeby go zaslowować, ale chcę, żeby sksuć tym smite'em.
No chyba ta...
O nie, przerwał mi kół z czegoś tam.
Jest!
Nie!
Dobrze.
Tu już z Ignite'em biegłem.
Tymczasem Mordekaiser.
<laughs> No tam się dobrze bawi chłopak, no. Dajcie mu spokój.
O, ten, co jeszcze smoka zrobił, żebym sobie mógł dłużej żyć. Doskonale, dziękuję.
Proszę.
Ja się stąd idę.
No i...
O, tu jest ten Friendzone.
Chuj mnie to obchodzi, Marek mi zabrał tego. Kraba. No, Frenzo mi właśnie kradnie blue.
A, no to dobrze. To dobrze.
Nie, i wtedy my go zaskoczymy.
No głupi! W sensie, po co ja wam pinguję? Przecież to jest kill dla was.
O, jak blisko.
Siemano.
Dobra, to dopiero pierwszy kill to się prawie że nie liczy. Ripsu, trzymaj się, idę sksuć.
Nie, spierdalaj.
Trzymajcie się na tym bocie.
Tak!
No, dawaj, dawaj, dawaj. Wy jeszcze nie macie erek, biedaki?
Kurwa, on miał zginąć od tego smajta!
Kino od Red Buffa, FIFA Rafa.
Nie, ja nie biję, bo Ripsu ma ulta.
O, gówno dupa.
On to sksuje.
Ja nie biję, o ty gnoju. No, dawaj, dawaj go.
Nie.
Pyk, siemano.
Ale to było stałnione.
I teraz, kurde, Garen król. Dawaj.
Nie, wiesz, ja na razie nie muszę zabijać.
I co zrobił? Zabił. To w ten sposób się okazuje słabość.
Kurde. Zestaw dobrego pacjenta. Like, merch, komentarz, subskrypcja i dzwoneczek, żebyśmy wiedzieli, że wam się podobało.
Link w opisie.
No już, samo się nie kliknie. Oraz na koniec ciepłe podziękowanie dla wszystkich wspierających ten kanał. Ty, Szymek, nie rozpędza się tam za bardzo? Szymek, ginie?
Dobra, ale spróbujemy tego. O! Nie, zabiję go na easy, przecież on się tak leczy.
Aha.
Kurczę, myślałem, że go tam uratuję w ostatnim momencie.
Dobra, i comeback robimy.
No. No kurwa, ten co tam solo ich łapie.
Ja pierdzielę, jakie te ceki dostaję. Kurde, Garen. <laughs> Na plecach.
Gierka się kończy, by the way.
Ups. Nie kończy się, kurwa, wracam. Jone. Żebyś jakieś gówno dostał z tego Mystery Skina. Dupa.
Ja trzymam kciuki, będzie coś zajebistego, będzie legendarka, zobacz.
Dostał gówno, tak jest.
I cyk! Instalokione. Już wiemy, kto nie wygra.